Topaz brud zwycięża. Dostałam go od męża.
Tata, a Marcin powiedział, że jego tata powiedział, że czeka, aż ktoś wreszcie wytoczy proces tym, co wysyłają ludziom pocztą reklamy do domów.
No, to będzie sobie czekał do usra. <clears throat> Długo sobie będzie czekał. Jak mu się reklama nie podoba, to może ją wyrzucić po krzyku.
Ale jak oni są tacy bezczelni? Tata Marcina uważa, że trzeba by ich zaskarżyć.
No to niech ich skarży, kto mu broni. Każdemu wolno robić z siebie durnia. No, proszę.
Ale dlaczego on ma robić z siebie durnia?
No bo jak dotąd bezczelność nie jest karalna. A chyba o to zdaje się chodzi ojcu Marcina.
Ale ojciec Marcina mówi, że to prawie jak uszkodzenie ciała.
Uszkodzenie ciała, powiadasz. Czyżby go złapało lumbago, kiedy się schylał po ulotkę reklamową na wycieraczce?
Tu nie chodzi o niego, tylko o babcię Marcina.
To co to, babcie złapało lumbago?
Przestań, tata. To nie była ulotka, tylko normalny list. Babcia Marcina jest chora na serce. Niedawno dostała list z reklamą, otwiera go i aż ją zatkało. Już myślała, że po niej. Mówię ci, to obrzydliwe, co tam było w środku.
No wiesz, skoro omyłkowo otrzymała jakąś nieprzyzwoitą przesyłkę, powinna to od razu wyrzucić.
Ale przecież nie może wyrzucić listu, zanim nie zobaczy, co jest w środku. A tata Marcina mówi, że wystarczy jeden rzut oka i starszy człowiek może wykorkować na serce.
Czy ty zawsze musisz używać takich wyrażeń? Dlaczego ty się nie uczysz nowych słów w domu? Ode mnie. Tylko od Marcina i jego wspaniałej rodzinki.
A co się zaś tyczy babci, to bez przesady, no. Starzy ludzie niejedno w życiu widzieli, więc są uodpornieni na wiele rzeczy.
Tak mówisz, bo nie wiesz, co było w tej obrzydliwej reklamie.
I wcale nie chcę wiedzieć. Zostaw mnie teraz w spokoju.
A dlaczego? Przecież chcę z tobą porozmawiać. Nie możesz mi poświęcić trochę czasu? Przecież jesteś moim ojcem.
No.
No więc uważaj. Babcia Marcina otwiera kopertę, patrzy, a tam kolorowy prospekt z napisem. Szanowna pani, mamy zaszczyt zawiadomić panią, że wygrała pani pięćdziesiąt milionów złotych.
A, to o taką reklamę chodzi. A.
No właśnie, przecież cały czas mówię.
No.
No i babci Marcina zrobiło się słabo. Musiała się położyć na kanapie, bo inaczej by zemdlała. I wiesz, co w końcu było z tymi pięćdziesięcioma milionami?
No.
Dziadek wziął ten list, dokładnie przeczytał i znalazł na dole wiadomość, że trzeba coś w tej firmie, która przysłała reklamę, kupić za najmniej sześćset tysięcy, żeby wziąć udział w losowaniu pięćdziesięciu milionów złotych. I że babcia nic jeszcze nie wygrała, tylko znajduje się na liście, z której być może kogoś wylosują. I czy to nie jest obrzydliwe?
Mhm. A, ja wiem, ja kiedyś też coś takiego dostałem.
I też pomyślałeś, że wygrałeś pięćdziesiąt baniek?
Synku, po pierwsze, w naszym języku istnieje słowo milion. A po drugie, nic sobie nie pomyślałem, ponieważ mam zwyczaj czytania w ulotkach reklamowych najpierw tego, co jest wydrukowane na samym dole, albo tego, co jest wydrukowane taką małą czcionką.
To taka babcia Marcina bez okularów zobaczyła tylko te pięćdziesiąt milionów.
No to wyobrażam sobie, jak się przyjęła tym.
A jak się potem dowiedziała, że to zwykłe naciąganie, to o mało zawału nie dostała, tak się wściekła.
No to rzeczywiście może człowieka zdenerwować. A to wszystko przez to, że firmy cisną specjalistów od reklamy, że wymyślali stale coś niezwykłego, coś nowego, co od razu zwróci uwagę potencjalnego klienta i zwiększy obroty. A jeżeli mimo tak agresywnej reklamy towar w dalszym ciągu nie idzie, to dyrekcja zwala wszystko na firmę reklamową, a nie przyzna się przed sobą, że po prostu towar jest do luftu. Przed sądem natomiast i tak by się nic nie udało wskórać, nawet gdyby babcia Marcina wykorko umarła na serce.
Ale może już ktoś umarł z tego szoku.
Umrzeć można, wiesz, po przeczytaniu informacji w gazecie, że powiedzmy samochód przejechał dziecko dokładnie na tej samej ulicy, przy której mieszka czyjś ukochany wnuczek. A przecież nikt nie skarży gazety do sądu z tego powodu.
Ale faceci tej listownej reklamy zrobili wszystko, żeby człowieka właśnie zdenerwować.
Ależ skąd?
No to po co to zrobili?
Po co? No po to, żeby człowiek zrozumiał, jak byłoby przyjemnie rzeczywiście wygrać pięćdziesiąt milionów.
Czyli żeby jednak zamówił coś za te sześćset tysięcy, tak?
No tak, jasne.
Wiesz co, ja bym na pewno nic już nie zamówił, jakby mi najpierw napisali, że wygrałem pięćdziesiąt baniek, a...
Co?
Znaczy milionów, a potem by się okazało, że to wszystko kicha.
No. No rozumiem, ale mogę cię zapewnić, że twoja reakcja wcale nie jest typowa. Najprawdopodobniej przed rozesłaniem takiej reklamy dokładnie przetestowano reakcję ludzi na taką wiadomość.
Babci Marcina nikt wcześniej nie przetestował. Pewnie w ogóle nie testowali starszych ludzi chorych na serce.
No prawdopodobnie nie.
To może babcia Marcina powinna ich jednak podać do sądu, żeby inni starsi ludzie nie doznali szoku.
Przecież tłumaczę, prawda, że to nic by nie dało. Człowiek musi być przygotowany na szok. W życiu nigdy nic nie wiadomo.
Hmm. Tata, a co jest twoim zdaniem gorsze? Czy jak się najpierw dostanie bardzo dobrą wiadomość i ona się potem okaże nieprawdziwa, czy najpierw bardzo złą wiadomość i ona się potem okaże nieprawdziwa?
A przyjemniej jest oczywiście na początku otrzymać wiadomość złą, która na końcu okazuje się nieprawdziwa. Wtedy człowiek może odetchnąć z ulgą, ucieszyć się.
Muszę ci coś powiedzieć.
No, słucham.
Dostałem z matmy pałę.
Co takiego? Ej, robaczku, <laughs> żeby mnie tak nabierać, to jeszcze musisz troszkę podrosnąć.
Powinienem ci to powiedzieć trochę później. To rzeczywiście nie było za sprytne.
No dobrze, mniejsza z tym. A tak naprawdę powiedz, co dostałeś. Szóstkę. Hmm?
Nie, truje. Z minusem.
Truje? Z minusem? I co, tobie się wydaje, że to jest dla mnie radosna wiadomość?
No wiesz, zawsze to lepiej niż pała.
No nie wiem, co ja mam z tobą zrobić. Co ja mam z tobą zrobić? To człowiekowi słów brakuje.
Nie denerwuj się tak, tato. Przecież sam przed chwilą powiedziałeś, że człowiek zawsze powinien być przygotowany na szok.